Generalnie jak sobie wyobrażaliście najlepszy dzień w sobie sprawę, że ten dzień będzie nie taki dobry, jak myśleliśmy.
Trzeba zrobić cheeseburgera, czekaj.
Chyba tak.
Nie wiem, tutaj masz stolik koło siebie i musisz tutaj chyba zapodać, nie?
To jest chyba stara rywalizacja czy coś.
No chyba ta. I spoko.
Cheeseburger. Ktoś wie, jak się robiło cheeseburgera?
No. Ale stary, nie powiem ci, bo to wiesz, rywalizacja jest.
<laughs> Przecież kurwa widzę. <laughs>
Musisz, wiesz, na pamięć grać. Nie.
Nie powiem ci.
No i widzisz tam milion plasterków?
Dobra, hopie, to mi tutaj gadać.
Mięsko. Ty już dałeś?
No ale chyba nie zaliczyło mi chyba.
No bo musisz mięso, stary, usmażyć.
Usmażyłem. Tylko bułek kurwa nie usmażyłem, że bułki też trzeba.
No tak.
Dobra, stary, ja już zrobiłem.
Co, jeszcze jeden mam stworzyć?
Chyba musisz na mnie czekać, wiesz?
Nie, bo trzeba zrobić chyba 3, bo masz nad sobą 1 na 3, stary.
Co? Poważnie?
No, popatrz nad sobą. Masz taki znaczek 0 na 3, u mnie jest 1 na 3.
A, no tak, faktycznie możesz mieć rację. Ja teraz mam hamburger, kurwa, do zrobienia.
Ja też, no. Czekaj, jak się robiło hamburgera?
Kurde, stary. No czuję.
Na czuja, no. Tak jakbyś ty zrobił hamburgera, to chyba takie najzwyklejsze. Tak mi się wydaje. Że bez żadnych wynalazków ani nic.
No, idź.
Generalnie sobie przeniosłem ten talerz, bo za daleko stał.
O, udało się.
O, cheeseburger jeszcze raz, o nie. Aha, bo to jest rywalizacja, kto szybciej zrobi. O nie, czekaj.
<laughs>
A to jest fajne, że widać ciebie tak, wiesz, naprzeciwko.
No fajne, fajne, nie powiem.
Dobra, ja już mam gotowe.
No bo ty tam wiesz.
Ha.
Wystarczy zostawić subika i taką pizzę znajdziecie za drzwiami.
Czekaj, co trzeba zrobić? Hot dog.
Hot doga, kurwa.
O nie, jak się robi hot doga? Nie graliśmy w sumie nigdy ten.
Improwizacja. I gdzie jest mój kurwa, moja bułka?
Dobra, smaż się.
A się gówno długo robi.
Cześć!
Nie koleguje się.
Nie, o ty.
Generalnie was zachęcam do zasubskrybowania tego kanału oraz wyczekiwania właśnie tej serii z Project Zomboid. Generalnie ile się tutaj będzie działo w tej serii, to jest bardzo i to bardzo ciekawe, więc wyczekujcie. Seria się będzie pojawiała dość regularnie, która się będzie pojawiała w piątek oraz sobotę. Ta seria się będzie pojawiała właśnie z moim przyjacielem, w którym graliśmy w onearmedcook, więc doskonale już go znacie. Więc wyczekujcie najbliższego piątku, kiedy wrzucimy pierwszy materiał z tego, a jest naprawdę dość gruby. Więc wam nie przeszkadzam i oglądajcie dalej.
No kurwa, jakim chujem ty masz tą bułkę szybciej znowu?
<laughs> Nie wiem, a daję ją właśnie później. I jeszcze raz hot dog, czekaj.
A.
Do 3 razy sztuka, czekaj.
Nie, teraz ty będziesz chyba pierwszy znowu.
No, to jest walka na milisekundy, stary.
No i chuj. Ja tą bułkę przekroję, kurwa.
Cheeseburger.
Wojna, kurwa. To jest wojna.
Dokładnie.
Kurwa, smaż się, szmato. Kurwa, ser jest niepokrojony do chuja.
O nie, talerze mi uciekają wszystkie.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Nie, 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 czekaj, spali mi się wszystko.
Ha, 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 ha.
Gdzie ser? O nie. No nie, no nie, no nie. Nie! O. Hot dog zajebany. Jeszcze się paruwa nie smaży, tylko na ziemię wylądowała. Czekaj, gdzie nóż? O tu. A!
O. No, wypierdalaj z tym nożem. O nie.
Ja pierdolę.
Hamburger.
No bo ja już przegrałem ogólnie, bo ja się teraz zaśmiałem.
Bo?
Ja się zaśmiałem.
No. I co?
No i przepierdolę.
Myślisz?
No staja, to wiem.
O nie! Pali się!
Chłop co kurwa spalił tego w ogóle.
Stare mięso mi się zaczęło jarać.
<laughs> Kurwa, kolejny ci się chyba jara.
Gaśnica.
No nie, bułka mi spierdala. <laughs> Ale cię tam kurwa pali to stary.
Cii. Nic nie widać. Czekaj, hamburger? Nie. No. Hamburger.
Kurwa, tnij ten ser dziwko.
O nie. Co masz do zrobienia jako trzecie?
<laughs> Ale ci się tam kurwa pali.
O nie, czekaj! Dobra, czasu nie ma. Mięso trzeba. Ten, na hamburgiera. Jeszcze jeden. No nie. Przez tą kuchnię, że zaczęła mi się jarać. Cześć, szefie.
Ja pierdolę.
Dobra, hot dog.
I chuj.
Aha, kolejny hot dog jest do zrobienia, dobra, dobra.
O kurwa, ale mnie wyjebało.
Co znowu hot dogi trzeba będzie nakurwiać?
No pewnie tak. Ty w ogóle skończyłeś już swoje pierwsze danie?
No.
Ładne.
O nie, jeszcze hamburger. Jest, no. Ja już miałem gotowego w sumie hamburgera.
Więc dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Dla zwycięzcy należą się duże gratulacje. Więc jak wam się spodobało, łapka w górę i subskrypcja. Do następnego, cześć.